Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W końcu, słuchajcie, zaczynamy nagrywki z lampami od firmy Reef Factory. Mianowicie chodzi o lampy Reef Flare Pro. Te lampy na naszym rynku są już od jakiegoś czasu. Wcześniej były Reef Flary, nie tak dawno pojawiły się nowe lampy z dopiskiem Pro, Reef Flare Pro. Jak widzicie na moim stole tutaj mam trzy modele, w sumie tak naprawdę cztery, bo mam także nowy model Reef Flare Pro S wersja Blue. Pokażę Wam, czym się różni ta lampa od zwykłej eski. Poopowiadam Wam troszkę o samych lampach. Poopowiadam Wam także, jak się stało, że te lampy są u mnie. Otóż może zrobimy troszeczkę inaczej. Może żeby było lepiej widać moją osobę, pozwolę sobie troszeczkę zrobić tutaj jaśniej, więc prosimy o światło. Ok, moi drodzy, więc do mnie Reef Flary oczywiście trafiły nie skądinąd jak ze sklepu Trzmiel. Trzmiel został jakiś czas temu oficjalnym sprzedawcą produktów firmy Reef Factory. I tak też te lampy trafiły do mnie. Jak wiecie, ja u siebie na kanale pokazywałem wiele różnych oświetleń. Jak też wiecie, na swój zbiornik morski, który z tyłu tutaj widzicie, szukałem bardzo, bardzo długo różnego rodzaju lamp, bo nie ukrywajmy, w akwarystyce morskiej bardzo ważnym jest światło, a koszt, inwestycja w światło jest też niemałym wydatkiem, więc żeby podjąć jakąś słuszną decyzję, trzeba się dobrze, dobrze zastanowić. Ja mam o tyle łatwiej, że mogę sobie potestować, mogę sobie u siebie nad zbiornikiem pomontować różnego rodzaju lampy. I tak, słuchajcie, też się stało, odkąd Trzmiel ma w swojej ofercie Reef Factory. Mocno się zainteresowałem tą firmą. Jak wiecie, też nad moim zbiornikiem już pokazywałem film na ten temat. Od jakiegoś czasu świeci Reef Flare Bar i od tamtej pory zacząłem jakby zgłębiać ten temat. Dlatego też, robiąc krok dalej, postanowiłem wziąć ze sklepu Trzmiel nowe lampki Reef Flare Pro. W kolejnych gdzieś tam odcinkach zapewne pojawią się u mnie też inne produkty, bo Reef Factory produktów w swoim portfolio ma znacznie, znacznie więcej. Zaczniemy, słuchajcie, od lamp, bo to jest coś, co mnie bardzo ciekawi, coś, co mnie bardzo, bardzo interesuje i mam nadzieję, że ten temat także Was w jakimś stopniu Zainteresuje. Nie będę oczywiście w tym odcinku teraz zachwalał i mówił och, ach, jakie wszystko jest piękne, bo się, słuchajcie, sami przekonamy. Ja mam zamiar 3 lampki S, które widzicie po tej mojej stronie lewej, Reef Flare Pro S, zamontować u siebie nad zbiornikiem. Zapytacie się, czemu akurat 3 S-ki, a nie na przykład jedną L-kę, czy na przykład dwie M-ki. Otóż 3 S-ki wydaje mi się, że to jest optymalna ilość lamp na ten zbiornik, myśląc także o modyfikacji tego zbiornika na ciutkę większy, bo mam przynajmniej takie plany na ten rok, żeby akwarium z tej mojej setki długiej, które widzicie z tyłu za moimi plecami, powstała taka 150, więc wydaje mi się, że wtedy 3 S-ki nadal będą optymalne. No i te 3 S-ki będą u mnie jakby taką docelowym światłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dlatego 3 S-ki na ten zbiornik jest ok. Na przyszły zbiornik, jeżeli będzie 150 cm długi, też będzie super, więc nie będzie trzeba dokładać kolejnych lamp. Zanim, słuchajcie, sobie odpakujemy, albo może inaczej, ja będę sobie odpakowywał te lampy, bo chcę Wam pokazać, jak wygląda SK, jak wygląda LK, jak wygląda MK, powiedzieć Wam troszeczkę informacji, jakie nam tutaj producent dostarcza, bo to będą informacje, takie suche informacje, bez testów, które otrzymujemy od producenta. A oczywiście sobie w kolejnych odcinkach na moim kanale, bo tych odcinków będzie kilka, przetestujemy sobie lampy, zawiesimy sobie w końcu lampy. Mam nadzieję, że pod tym skosem u mnie się uda zawiesić lampy na linkach nad moim zbiornikiem. Zobaczymy sobie, jak zbiornik wyglądał na mojej tej starej lampce chińskiej, która teraz świeci nad tym zbiornikiem. To jest Sunrise, taki model lampy, więc zobaczymy sobie, jak wygląda zbiornik w tym momencie, jak będzie wyglądał za kilka miesięcy. Sami będziemy mogli sobie jakby odpowiedzieć na pytanie, czy zbiornik wygląda lepiej, czy gorzej, jak wyglądają korale i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze słuchajcie, zanim przejdziemy do odpakowywania tych lamp i do informacji o tych lampach, muszę Wam powiedzieć, że niedawno pojawił się nowy model lamp Reef Flare Pro wersja Blue. To jest, słuchajcie, taka lampa, która ma w sobie więcej światełka niebieskiego, a jest zabranych troszeczkę diod białych, nie? Zapytacie, czemu nie wybrałem Blue, tylko wybrałem Pro S, tą wersję standardową. Otóż myślę, że mając jeszcze bara niebieskiego, który też ładnie na niebiesko świeci, który bar także pozostanie nad tym zbiornikiem, wydaje mi się, że to będzie dobre połączenie, czyli Pro S-ki, 3 Pro S-ki i ten bar Oświetlający na niebiesko z przodu. Takie jest moje zdanie, przynajmniej w tym momencie. Zobaczymy, jak zbiornik będzie wyglądał po zamontowaniu lamp, jak będzie świecić. W kolejnych odcinkach pokażę Wam także różnice na moim zbiorniku. Zawiesimy sobie jedną Reef Flare Pro S, drugą Reef Flare Pro S wersję standardową. Pokażę Wam, jaka jest różnica w kolorze, tak żebyście mogli wszystko dokładnie widzieć. MK i LK to jest tak poglądowo. Ja Wam tutaj pokażę, jaka jest różnica w wielkości i czym się różnią te lampy, ale później w dalszych odcinkach już będą występowały te lampy, które będą docelowo u mnie nad zbiornikiem, czyli skupimy się na Reef Flare Pro S. Więc sobie, słuchajcie, pierw odpakujemy pierwszą S-kę, a ja Wam, słuchajcie, w międzyczasie będę opowiadał o tych lampach. Taka S-ka, którą tutaj widzicie na ekranie, ona ma 80 W mocy, składa się z jednego klastra, w którym znajduje się 24 diody. I taka, słuchajcie, lampa powinna nam wystarczyć do zbiornika o powierzchni dna 60 na 60 cm. I teraz słuchajcie, czym firma Reef Factory nas chce zachęcić do użytkowania tej lampy. Oczywiście tu mamy różnego rodzaju informacje, skąd ściągnąć aplikację w kilku językach. Wszystko, słuchajcie, jest ładnie, ładnie spakowane. Oczywiście ja tego pewnie później już tak ładnie nie złożę. Mamy, słuchajcie, samą lampę. Lampa, słuchajcie, taka SK jest naprawdę, naprawdę leciutka. Producent nas informuje o tym, że grubość tej lampy to jest 2,8 cm. Mamy chłodzenie pasywne i chłodzenie aktywne. Tutaj też na zbliżeniach Wam zaraz pokażę, jak wygląda ten radiator w tych lampach. Jest ten radiator tak skonstruowany, żeby chłodzenie tej lampy odbywało się najlepiej, jak to jest tylko możliwe. Kolejną, jak nie najważniejszą rzeczą jest to, że producent nas informuje o bardzo wysokim współczynniku par i pór. Par to jest 200% więcej niż w poprzedniej wersji, w poprzednich Reef Flarach, nie w tej wersji Pro. Dodatkowo, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten element, tutaj mówię o soczewkach, to jest też coś, czym producent Reef Factory bardzo, bardzo się szczyci, a mianowicie te soczewki, które tutaj widzicie, są one specjalnie wykonane, żeby pięknie nam mieszały te kolory z poszczególnych diod. Soczewki lamp Reef Flare Pro pokrywają światłem duży obszar akwarium. Jest to efekt optymalizacji kształtu tej soczewki do zastosowanych w tej lampie diod. Taka, słuchajcie, eska, którą mam tutaj w dłoni, to jest waga około 700 gram takiej jednej eski. Jak już mówiłem, diod jest 24, 7 kanałów osobno sterowalnych za pomocą aplikacji, czy też z poziomu laptopa możemy się zalogować. Ogólnie aplikacja, powiem Wam, że bawię się tą aplikacją od jakiegoś czasu, bo z racji tego, że Trzmiele dużo tych produktów firmy Reef Factory sprzedają klientom. Ja mam także możliwość jakby zapoznania się z tymi produktami. Widzę, jak one w aplikacji wyglądają i powiem Wam, że aplikacja działa naprawdę dobrze. Aplikacja ani razu mi się nie zwiesiła w przypadku mojego bara, który tutaj używam, ale też miałem okazję rozmawiać z klientami, którzy mają bardzo dużo urządzeń z Reef Factory w jednej aplikacji i naprawdę aplikacja działa bardzo dobrze. Nie zawiesza się, jest bardzo responsywna, szybko reaguje. Wszystko naprawdę płynnie chodzi i co najważniejsze, jest bardzo przejrzysta. Jest bardzo przejrzysta, wszystko łatwo jest znaleźć. Naprawdę aplikacja im się udała, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Ja jako użytkownik właśnie przy tym Reef Flare Bar, który mam już od jakiegoś czasu nad swoim zbiornikiem, jestem mega, mega zadowolony z działania właśnie tej apki. Tak samo Reef Flary, to oświetlenie także będzie podpięte pod tą aplikację, więc w kolejnych odcinkach zapewne Wam pokażę, jak ta apka dokładnie, dokładnie działa. Sobie zawiesimy lampy, pozmieniamy sobie różne kanały, ustawienia. Tak samo mamy dostępne różnego rodzaju presety, którymi użytkownicy produktów Reef Factory się dzielą jakby z pozostałymi użytkownikami, więc te presety sobie możemy także wgrywać i ustawiać tak, jak ktoś ma inny. Jeżeli na początku byśmy mieli problem z dobrym dobraniem światła, jak ustawić taką lampę, więc za pomocą presetów sobie możemy to w bardzo fajny sposób zrobić. Dodatkowo w aplikacji znajdziemy oczywiście tryb aklimatyzacji, więc to jest też spoko, chociaż ja powiem Wam szczerze, że z trybu aklimatyzacji nigdy nie korzystałem, ale zapewne są tacy użytkownicy, którzy tryb aklimatyzacji używają i zapewne sobie chwalą. Lampa ta akurat ma wymiary 15,5 cm na 16 cm. Jak już wspominałem, grubość takiej lampy to jest niecałe 3 cm, więc fajnie. Ja tutaj w przebitkach będę Wam pewnie pokazywał jeszcze kilka informacji, jakie dostarcza nam firma Reef Factory na jakichś tam grafikach, żebyście wszystko widzieli. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj w zestawie, tak jak sobie odpakowujemy lampę, oprócz samej lampy mamy oczywiście kabel zasilający, mamy oczywiście zasilacz i mamy, słuchajcie, coś takiego, nie? To słuchajcie, jak zamontowałem Reef Flare Bar, tam też takie coś było i ja nie wiedziałem, do czego to jest początkowo. To jest, słuchajcie, taki specjalny magnes. Normalnie w niektórych lampach, jak pewnie sami macie takie lampy, żeby zresetować dane urządzenie, no to się przyciskało przycisk, nie? Jakiś tam guziczek. A tutaj Reef Factory zrobiło coś takiego, że jest magnes. W środku jest zamontowany pewnie coś takiego, co się nazywa kontraktor, jakoś tak, jak dobrze pamiętam. To jest coś, gdzie przykładało się magnes w pewne miejsce wyznaczone i magnes po prostu złączał nam styki, które się znajdują właśnie w tym kontraktonie, gdzieś tam zamontowane w urządzeniu. Więc tutaj jakby Reef Factory też poszło w tym kierunku i też mamy taki właśnie magnes do resetowania, nie? Więc to jest, słuchajcie. I tak, słuchajcie, wygląda standardowa Reef Flare Pro S, nie? Teraz Wam pokażę, bo to wszystkich interesuje, jak wygląda Reef Flare Pro S, ale wersja Blue. Więc sobie taką wersję Blue też szybko, szybko otworzymy, żebym tylko czegoś nie namieszał. A teraz sobie otworzymy Blue. Co Wam jeszcze muszę powiedzieć, to też tak, żebyście wiedzieli od razu, że lampy Reef Factory występują także w wersji białej, nie? Także w wersji białej, uchwyty do powieszenia w wersji białej, uchwyt taki do zamocowania na krawędzi akwarium, takie ramię też jest w wersji białej, więc jeżeli ktoś ma wszystko na przykład w kolorze białym, to sobie wybierze wersję białą, a na przykład tak jak ja mam wszystko czarne, to u mnie będzie wersja czarna. Teraz, żebym tylko nie pomieszał czegoś między tymi dwoma lampami, sobie wyciągniemy wszystkie. Teraz Wam od razu pokażę, jaka jest różnica. Nie wiem, czy do tej kamery, czy do tej. Nie wiem, do której będzie lepiej widać, ale na pewno na zbliżeniach Wam to zaraz pokażę. Na pierwszy rzut oka widać, że jest mniej diod białych. To są te żółte, które są w kolorze żółtym, jest ich mniej. Tak samo, co zauważyłem teraz, że kolor czarny jest inny, słuchajcie, jest inne lakierowanie tej lampy. Też Wam zaraz to na zbliżeniach pokażę. Lampa Reef Flare Pro S jest jakby mniej czarna, nie? W sensie, że jest czarna, ale jest jakby o mniejszym takim połysku czarnym. Ja to zaraz Wam na przebitkach pokażę, żebyście wszystko dobrze widzieli, jak to wygląda, ale to dobrze, bo przynajmniej nie pomylę tych tych dwóch lamp. Teraz Wam pokażę, jak wygląda MK. MK jest dużo większa, 160 W, czyli możecie się sami domyśleć, że jeżeli SK ma wat 80, to tutaj w MC mamy jakby dwie S-ki, nie? I to wygląda, zobaczcie, tak. Tutaj sobie na razie weźmiemy ten magnesik. Tak jakbyśmy mieli dwie S-ki połączone razem. Oczywiście w skład wchodzi dokładnie to samo. Mamy magnesik, mamy kartki, które nas informują, jak podłączyć urządzenie, gdzie ściągnąć aplikację. Mamy oczywiście w zestawie dużo większy zasilacz niż jest w SC, co jest oczywiste. No i mamy, słuchajcie, samą lampę, która tak samo jak SK jest także 2,8 cm gruba. Jeżeli chodzi o taką M-kę, to powierzchnia dna to jest tak 80 na 70 cm. Dlatego słuchajcie, na moim przykładzie, na moim zbiorniku taka jedna L-ka by mi roboty nie zrobiła, bym musiał mieć takich L-ek dwie. Ale mówię, trzy S-ki w zupełności mi wystarczą. Mamy wersję L. Wersja L to jest 240 W. I już Wam pokazuję, jak wygląda wersja L. Wersja L składa się z trzech klastrów. Każdy klastr ma 24 diody i każdy klastr to jest jakby identyczny klastr taki, jaki mamy w lampie o oznaczeniu S. Czyli to jest dokładnie, dokładnie to samo. Lampy się między sobą niczym nie różnią, tylko jak już możecie zobaczyć, że wersja L ma dwa wentylatory. Wersja L i wersja S mają po jednym wentylatorze do chłodzenia. Tu mamy dwa. Grubość taka sama, 2,8 cm. I taka, słuchajcie, L-ka jakby ogarnie Wam zbiornik o powierzchni dna 90 na 70 cm. Więc u mnie, gdybym się uparł, to jak najbardziej taka L-ka by mi, słuchajcie, wystarczyła, nie? Tylko bym musiał ją troszeczkę wyżej powiesić, a z racji tego, że ja mam skos u siebie, więc z powieszeniem wyżej tej lampy by był problem. I pamiętacie, co mówiłem na początku, że w przyszłości mam ochotę zrobić zbiornik 150 długi, więc do takiej L-ki bym musiał dokupić wtedy kolejną jakąś lampę, nie? A tak trzy S-ki naprawdę zrobią mi robotę. Dobra, mamy standard informację, skąd ściągnąć aplikację. Mamy oczywiście magnesik.
W środku mamy sporo wypełnień takich piankowych, gąbkowatych. Mamy oczywiście kabel zasilający i mamy potężny, duży zasilacz. Jakby Was też interesowało, lampa ma 240 W, zasilacz jest 280 W, nie? W porównaniu z zasilaczem, jaki mamy w SC, no to możecie sobie zobaczyć, że różnica jest spora. Mam nadzieję, że to dobrze widać, nie? W SC też jest zasilacz Meanwell i tutaj jest lampa 80 W, jak pamiętacie, a zasilacz jest 120 W, więc fajnie mamy zapas, nie? Fajnie, że mamy zapas, nie jest to na styk. Odpalimy sobie standardową SK, odpalimy sobie wersję Blue, zobaczymy, jaka jest różnica w świetle. Zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wersję Blue i wersję standardową. Tak mamy rozrzucone diody. Jak widzicie, 24 diody. No mocno świeci. Powiem Wam, że razi przepotężnie. Na stole, gdybym, słuchajcie, miał oszacować i od razu jakby różnicę zauważyć, to widać, że tutaj w tej ręce jest wersja Blue, bo tego niebieskiego jest no więcej niż tutaj, jeżeli chodzi o wersję standard. Powiem Wam jeszcze, że ja zawsze przygotowując się do filmu zbieram informacje z sieci, że tak powiem. I słuchajcie, spośród zebranych informacji naprawdę użytkownicy zachwalają sobie te lampy. Moją opinię na ten temat poznacie pewnie za jakiś czas. Jak zawiesimy je nad zbiornikiem, zobaczymy, jak świecą, zobaczymy, jak prezentuje się cały mój zbiornik, bo mój zbiornik wiecie, jak wygląda, bo nieraz go pokazywałem na swoim kanale. Więc wszystko, słuchajcie, Wam na pewno pokażę i wspólnie razem z Wami będziemy poznawać właśnie Reef Flary. To mają być moje docelowe lampy w tym zbiorniku, więc mam nadzieję, że efekt będzie wow. Ale czy będzie, to się przekonamy już niedługo. Drugi odcinek powinien się pojawić w miarę szybko, bo bardzo mi zależy na tym, żeby je zawiesić nad zbiornikiem i żebyśmy mogli już sobie je wspólnie potestować. Także to by było, moi drodzy, na tyle. Żegnam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć, cześć.